Już zaledwie kilkanaście dni dzieli nas od największego wędkarskiego wydarzenia targowego w południowej Polsce Silesia Fishing federowego. 1-3 marca PreZero Arena Gliwice. 3 dni świetnej zabawy, 3 dni świetnej atmosfery. Co będziecie mogli zobaczyć w Gliwicach? Topowych wystawców, topowe marki, najlepsze produkty, nowości na rok 2024, asortyment spożywczy, sprzęt wędkarski, wszystko, czego potrzebują na nowy sezon federowcy i karpiarze. Dlaczego impreza została dedykowana tym dwóm dyscyplinom wędkarskim? Dlatego, że nasze wydarzenie ma miejsce na Śląsku. Śląsk to zagłębie karpiowo-federowe, jest nas tutaj liczna grupa, środowisko dobrze, mocno zorganizowane i nie wyobrażamy sobie, żeby ta impreza mogła się odbyć gdzie indziej niż w sercu karpiowej Polski.